Escape Room w Krainie Czarów, nawiązanie do Alicji w Krainie Czarów. Gra od wydawnictwa Fox Games. Tu widzimy autorów, tych samych, co zrobili pozostałe gry z tej serii. Propozycja jeden do sześciu graczy, oczywiście kooperacyjnie, czyli przegrywamy lub wygrywamy razem, razem decydujemy. Od dwunastego roku życia, około godziny zabawy. I tak, talie ponumerowane, zabezpieczone z drugiej strony, żeby nie przeglądać tylko od której zacząć. No już widzimy jakieś teksty takie wprowadzające, coś jest przekreślone, coś jest takim kolorkiem, tak. Kraina Czarów, czyli Wonderland. E, tu jest nowa przewodniczka e, Alicja. Jak mamy przewrócić kartę, na dole piszę, żeby tam przewrócić, tak. E, kiedy przejść też, e, też napiszę. No i tutaj e, piszę, żeby nam, żeby używać magicznego lusterka. Z jednej strony lepiej, e, lepiej pokazane lusterko, z drugiej strony takie słabo, e, słab, słabo odbijające. E, no przejdźmy do kolejnej karty i mamy już pierwszą kartę, tak. Jakieś tutaj dziwne znaki, tędy, nie tędy, e, zawróć, e, sala herbaciana, co różni krainę czarów od waszego świata. E, aha, no i to jest jako pierwsza zagadka już, tak? E, co różni krainę czarów od waszego świata. No i tu uwaga, zdradzę, to jest pierwsza zagadka, e, generalnie prosta zagadka, wystarczy się przyjrzeć obrazkowi, co różni tę krainę czarów naszego świata. Uwaga, zdradzam. Patrzymy na słońce. Skoro słońce świeci z tej strony, to cień tych drzew powinien na drugą stronę iść, tak? A tu widzimy, tu są cienie, czyli słońce powinno być tu i tu cienie rzucać, tak? No i jest z drugiej strony pokazane, że właśnie te cienie, tak? No i tu, żeby dalej odwrócić. I Alicja tam biegnie. I tu mamy jakąś kolejną zagadkę. Dwa obrazki, czym one się różnią. Te obrazki od siebie. Jeśli się czymś różnią, to też jest istotne, bo może się zdarzyć, że się, się niczym nie różnią. No i potem e, będzie karta ta, czas rozpoczęcia, czas zakończenia. Wpisujemy czas rozpoczęcia, czas zakończenia wpisujemy, mamy godzinę czasu. Za każdą naszą pomyłkę, czyli jak na przykład byśmy sobie danej karty e, tego tutaj nie rozwiązali, tak? E, to jeszcze było takie przykładowe, więc to, to nam się nie liczy. Aha, tu jeszcze istotne, to mamy szóstkę, a to mamy pięć i pół jakby, tak? Więc pomiędzy pięć a sześć. E, więc tak, czas rozpoczęcia, czas zakończenia. E, za błędy, za każdym razem, kiedy macie zaznaczyć X, zróbcie to poniżej, na tej karcie zaznaczamy. To jest karta z królikiem, on tu mówi, że się spóźnimy ciągle, tak? E, I potem na zakończenie E, podliczcie, jak długo zajęło wam ukończenie całej rozgrywki. Daj, dodajcie pięć minut za każdy X. Oczywiście z tej karty, tak? Jeśli poniżej siedemdziesięciu pięciu minut, dzięku-, czyli powiedzmy sześćdziesiąt minut standardowej rozgrywki plus trzy X, dziękuję, udało się zdążyć uciec z krainy czarów na czas, odwróćcie tę kartę. Powyżej siedemdziesiąt pięć jesteście spóźnieni, mówi ten królik. E, niewiele brakowało, ale lepiej późno niż wcale, odwróćcie tę kartę. Czyli udało się, nie udało się, w zależności ile tych X-ów, jaki czas. E, w pewnym momencie to trzeba będzie oczywiście, e, jakieś tam karty odkładać, na przykład tu w ogóle białą kartę z jednej strony, tak? Lusterka używać. Tu gdzieś już widzimy, jak ma przejść, jak ma pół mostu. Część kart będzie, będzie odkładanych, one też idą takimi seriami, tak? Widzimy, znowu będzie kilka pod rząd takich z jednej serii jakby kart. To będziemy osobno je rozkładać na stosy, które będziemy po kolei, e, sobie tutaj, e, e, ze stosy karty rozwiązywać, tak? I, ale z różnych stosów. E, I będziemy często używać generalnie tego lusterka, tak? Bo skoro Alicja w Krainie Czarów, no to magiczne lustro. E, e, I tak, fajna rzecz. Natomiast to, to, to jest trochę inne niż wcześniejsze escape roomy, e, bo w tamtych było, że byliśmy gdzieś tam zamknięci, nie wiem, w jakimś, e, na przykład, e, piramidzie, czy jakiś atak na Londyn gdzieś tam był, a tu jest, że od razu jakbyśmy, nie wiem, śnili, tak? Że od razu jesteśmy w tej krainie fantasy, w jakiejś tam krainie marzeń, iluzji, e, a nie, że, że, a nie, nie że, że, że coś się realnie dzieje w, gdzieś tam w jakimś mieście chociażby, tak? Czy tam jakiejś, jakimś rzeczywistości, tylko wszystko jest już jakąś taką iluzją, tak? O tym trzeba pamiętać, że to jest mocne nawiązanie do Alicji w Krainie Czarów, czyli do świata właśnie iluzji, książ-, literatury, marzeń, jakichś snów. E, Escape Room, e, w Krainie Czarów. Dzięki.